Wtedy duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już czterdzieści dni i czterdzieści nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego.
Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem.
Lecz on mu odparł.
Napisane jest: nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu.
Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisane jest bowiem, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień.
Odrzekł mu Jezus.
Ale jest napisane także: nie będziesz wystawiał na próbę Pana, Boga swego.
Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego.
Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon.
Na to odrzekł mu Jezus.
Idź precz, szatanie. Jest bowiem napisane: Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz.
Wtedy opuścił go diabeł, a oto przystąpili aniołowie i usługiwali mu.
Wielki Post, kuszenie na pustyni. Kiedyś swoją fantazji zastanawiałem się, o co Jezus miał w torbie, kiedy zaprowadzony przez Ducha poszedł na pustynię. Prowiant raczej nie, przecież miał pościć. Czy może miał ze sobą Biblię, Stary Testament? No, ale w tamtych czasach księgi Starego Testamentu zajmowały dużo zwojów i to niełatwo nosić nad, w torbie. Ale może tylko jedną książkę. Którą? Ciekawe, że aby pokonać szatana, Jezus mu odpowiedział, czytując trzykrotnie Księgę Powtórzonego Prawa. Czy może akurat tę księgę czytał i medytował Pan na pustyni?
Ta księga zawiera ważne kazania Mojżesza na końcu pielgrzymowaniu z Egiptu po to, aby przygotować ludu Bożego na wejście do ziemi, do ziemi obiecanej. Wyobraźmy sobie, jak katecheta przed końcem roku szkolnego ostrzega swoich uczniów przed niebezpieczeństwami grożącymi w czasie wakacji i zachęca do wierności Bogu. Podobnie są mowy Mojżesza w Księdze Powtórzonego Prawa. Księga ta jest szczepionką, która możemy pokonać pokusy diabła i żyć w zwycięstwie Chrystusa. Bardzo polecam przeczytanie przynajmniej rozdziały szóste i ósme tej księgi. W nich punktem wyjścia jest wielkie przykazanie miłości. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją myślą, całą swoją siłą. Ta lektura jest bardzo przydatna na czas Wielkiego Postu. Należy wtedy ją czytać i słuchać z Jezusem oraz razem ze wspólnotą w Kościele. Szczęść Boże!